Cześć widzowie, dziś przedstawię Wam wszystko, co na ten moment wiemy o filmie o niebezpiecznym Henryku. A Was zachęcam do zostawienia suba z dzwonkiem, bo to od Was zależy, jak często będę publikował nowe materiały. Film potwierdzono w styczniu 2022 roku. Tak samo jak to, że Jace Norman powróci do roli Henryka Harta, a film zostanie wydany na Paramount+. Od tamtej pory przez długi czas panowała cisza, jeśli chodzi o tą produkcję. W listopadzie 2023 pojawiły się nowe informacje na temat filmu. Potwierdzono, że początek zdjęć będzie miał miejsce w Vancouver 11 marca 2024, a zakończą się one 18 kwietnia. Fabuła skupi się na Henryku Harcie, który po opuszczeniu Swellview zostaje lokalnym bohaterem w dystopii. Gdy pułapki sławy zaczynają odbijać się na nim, następuje zwrot akcji wraz z pojawieniem się Missy Martin, oddanej superfanki, która nieoczekiwanie wywraca jego świat do góry nogami. W młodocianą bohaterkę ma wcielić się aktorka bez zbytniego doświadczenia, bardziej znana ze świata tańca, Glee Dango. Za reżyserię odpowiada Joe Mendes, znany z pracy nad Star Trek Picard, serialem Kung Fu czy Od zmierzchu do świtu. Za scenariusz do filmu odpowiadają współscenarzyści Henry Danger, Chris Novak i Jake Farrow. Cinemaholic twierdzi również, że Dan Schneider, który współtworzył oryginalny serial, będzie pełnił funkcję producenta. Jest to jednak mało prawdopodobne, ponieważ w 2018 roku rozstał się on z Nickelodeon. Sean Ryan Fox powróci do roli Jaspera w filmie. Niestety, ale Riele Downs najprawdopodobniej nie powtórzy roli Charlotte. Los innych postaci nie jest na ten moment znany. Ella Anderson, znana z roli Piper, była widziana w Vancouver, lecz cel jej podróży nie jest do końca znany. Istnieje możliwość, że była tam właśnie, by kręcić zdjęcia do filmu. Być może wystąpi w jakiejś roli, ale powtarzam, nie jest to na ten moment potwierdzone przez twórców lub członków obsady. Jedynie przez plotki krążące w internecie. Prócz wspomnianych już przeze mnie osób, w obsadzie mają znaleźć się także Frankie Grande, znany jako Frankini z serialu, do tego Ryan McEwan, Milaina Chanel, Darian Mark, Cole Newmer, Zach Kosterski, Randa Barrett, Kela Crump i Carson Hollier. Zwiastun prawdopodobnie pojawi się jeszcze w tym roku. Przewidywana data premiery to początek przyszłego roku. I to na ten moment tyle. Więcej nie wiemy, lecz jeżeli pojawią się jakieś nowe informacje, postaram się nagrać na ten temat materiał. Dostaliśmy także kilka zdjęć z planu. Na jednym z nich widzimy Jace'a Normana i aktorkę grającą Missy Martin.